Siemaneczko, jeszcze dobrze nie ostygł internet po moim ostatnim filmie, czyli iPhone'ie 13 Pro, którego przerobiłem ze 128 giga na 1 tera. To jest właśnie film, który dzisiaj w internecie wiedzie prym. Może nie tak wielki, jakbym chciał, ale te wyświetlenia są całkiem fajne i dziękuję każdemu za oglądanie. No ale powiedzmy, idziemy za ciosem. Nie tylko 13 Pro się przerabia, przerabia się także takie mniejsze telefony, jak na przykład iPhone 6s Plus, czyli powiedzmy trochę dziadziuś albo dziadowinka, ale jednak klientka chce sobie zmienić 16-gigową biedną pamięć na pełne 128 giga, czyli też dosyć znaczny przyrost. No i co nam pozostaje? Pozostaje nam spełnić życzenie klientki, także zabieramy się za robotę i damy tutaj temu 6S Plusowi nową pamięć 128 giga. Zapraszam do oglądania. Mamy całe biedne 16 giga, tak malutko. Jeszcze dostęp, słuchajcie, zobaczcie, to jest świeże urządzenie, 2 giga wolnego miejsca z 16, a telefon jest totalnie wyzerowany i naprawdę tutaj totalnie nic nie ma. Jest tragedia. Zaczynamy od rozbierania telefonu. W tym jestem dobry. Mam nadzieję, że tym razem nie zapomnę odkręcić śrub, jak to zrobiłem w iPhone 13 Pro i byłby świetny fail w internecie, jak Warszawa zniszczył nowiutki telefon, nie odkręcając śrub przy próbie wyjęcia wyświetlacza. Nie mam zielonego pojęcia, czy ten telefon był rozbierany wcześniej, czy była jakaś historia serwisowa. W telefonie jeszcze dodatkowo musi być wymieniona bateria, tak klientka chciała, ale już nie ja będę zajmował się wymianą samej sobie baterii, ja zajmę się upgrade'em tutaj pamięci, a baterię zostawimy innemu działowi Serwis24 i też tam telefon przejdzie testy. Powiem wam szczerze, chyba telefon nie był nigdy rozbierany, bo dosyć słabo mi tutaj... Ups, stój. Nie uciekaj. Gdzieś tu miałem moją szprycę. Delikatnie, bo tutaj już nie mamy OLEDowego wyświetlacza, tylko LCD. W najgorszym wypadku, jak nie pójdzie, to będziemy go podgrzewać, ale chyba nie był otwierany albo wklejony jest na podklejkę. Nie. W sumie to chyba nie ma w ogóle. Tu jest podklejka? A może nie był rozbierany? No tak naprawdę to chyba nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby był cały, cały, nic mi się tu nie podlało, jest spoko. Musimy niestety rozbebrać wszystko. Dzisiaj użyjemy programatora zewnętrznego, czyli odczytamy kość pamięci po wylucie do zgrania danych aktywacji, bo tutaj w iPhone'ach od 6S w górę takie dane aktywacji musimy wyciągnąć ze starej kości, aby telefon się aktywował z nową kością. W iPhone'ie 13, 12 już nie musimy tego robić, ponieważ dane aktywacji są zawarte w procesorze, nie w pamięci. No i tamten temat jest dosyć prosty, bo nie potrzebujemy żadnego programatora, żeby wykonać tą operację. Wyłaź, gamoniu. I żmudne rozbieranie.
Fajnie, że ludzie chcą nadal odświeżać te urządzenia, nie kupują nowych, jeśli telefon spełnia kogoś oczekiwania, jest wystarczający, jest w dobrym stanie, jesteśmy pewni, że jest spoko, no to jak najbardziej taki upgrade tej pamięci może bardzo dużo nam dać, bo sami widzicie 16 giga niby dostępnej pamięci, a tylko 2 giga jest do użytku takiego faktycznego. Bardzo mało. I tak naprawdę bez wykupionej chmury nie jesteśmy w stanie czegoś konkretnego na tym telefonie trzymać. Trzeba uważać przy tej antenie od Wi-Fi, żeby nie pociągnąć tego kabla za mocno. I w teorii, jeśli o niczym nie zapomniałem, a zdecydowanie więcej śrub tutaj jest niż w 13. O, mam ją na wierzchu. To sobie odkładamy na bok i mamy naszą płytę i mamy tutaj naszą pamięć 16-gigową, którą musimy wylutować, odczytać i wrzucimy nową z innej płyty, ale do tego dojdziemy zaraz. Na ten moment wrzucamy płytę w podgrzewacz, który pomoże nam podgrzać płytę do odpowiedniej temperatury. Wtedy będzie nam dużo łatwiej rozlutować tą pamięć. Także damy mu chwilę, 120 stopni. No i tak naprawdę będziemy zdejmować klej, bo musimy ładnie to wszystko przygotować do wylutu. I zajmiemy się pierw zdjęciem tej takiej nakładki. To jest taka folijka, która nam prawdopodobnie, nie wiem w sumie co ona robi, że odbiera ciepło. Odseparujemy teraz elementy, które są wokół pamięci, tak żeby ze względu na ten klej, który jest wokół niej, nie ściągnąć ich razem z pamięcią. Pierw musimy tutaj ten klej delikatnie naruszyć. No i tu znowu zaczyna się tak jak z kręceniem śrubek, delikatnie żmudna robota, bo musimy się tutaj po prostu skrobać. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. No powiem wam szczerze, że o dziwo ten klej, który tu jest, schodzi po prostu jak złoto. Już widzę, że to będzie przyjemna robota. Klej ściągnięty, możemy przystępować do zdjęcia pamięci. Delikatnie podlejemy ją topnikiem. I pyk, pamięć zdjęta. Ją wyczyścimy później. Pierw zajmiemy się wyczyszczeniem kleju, który tutaj jest. Mówię wam, coś dzisiaj trafiliśmy, że jest naprawdę rewelacyjne ściąganie go. Naprawdę schodzi dosłownie w oczach. Myślałem, że będzie gorzej. Czasami ten klej jest tak twardy, że trzeba go tak skrobać i tak szlifować płytę, że to jest nieporozumienie. A tutaj no wręcz po prostu pod temperaturą troszeczkę skalpela i schodzi sam z siebie. Ogólnie zasada jest taka, im starszy iPhone, tym twardszy klej. Także te wszystkie wcześniejsze iPhony, piątki, czwórki miały tak tragiczny ten klej, że wręcz zrobienie czegokolwiek no graniczyło z cudem, już nie mówiąc o jakimś tam tristarze, który był w głupich miejscach. A potem im nowszy ten telefon, szóstki, siódemki, ósemki, X-y, kolejne, naprawdę to czyszczenie jest zdecydowanie inne z tego kleju i naprawdę cała robota wygląda w ogóle inaczej. Nie jest już to aż tak przerąbane, że trzeba z jakimiś szlifierkami do kleju podchodzić. Także Apple trochę, trochę ułatwiło.
No kurde, wcale to nie wygląda tak źle. Kawałki tego kleju nam zostały. Oczywiście przelecimy to jeszcze plecionką, bo musimy zebrać te stare kawałki cyny, to lutowie. Także tutaj teraz delikatnie topnika, plecionka i już lutownicą kolbową pozbędziemy się tego syfu. Odpowiedni grot do okoliczności oczywiście, tak jak w ostatnim materiale, czyli płaskim grotem. I znowu czyszczenie. I voilà. Wyczyszczona płyta, nie wygląda to źle i gotowa do wlutu nowej pamięci, ale to zaraz. Teraz zajmiemy się samą w sobie pamięcią. Musimy ją teraz wyczyścić. Tak naprawdę ona już nam nie będzie za bardzo potrzebna, także nie musimy jej super czyścić. Aczkolwiek im lepiej będzie wyczyszczona, tym lepiej wejdzie nam w programator, bo dzisiaj wam pokażę programator fizyczny, który odczytuje tą kość po włożeniu jej do niego. Oczywiście są teraz te programatory Purple Mode, gdzie możemy wyciągnąć ten sysconfig bez wylutu kości. Dobra, i tak wyczyszczona kość powinna nam spokojnie wystarczyć do poprawnego odczytania, ale jeszcze w międzyczasie teraz trzeba przemyśleć, skąd wziąć kość 128 giga. I różne są opcje. Opcje są takie, możemy na przykład kupić ją gotową z AliExpress lub ewentualnie użyć płyty dawcy. I tutaj mam właśnie dwie takie gdzieś tam płyty, które znalazłem. I to są płyty akurat od siódemek. Z jednej z nich weźmiemy sobie po prostu kość i przełożymy tą kość z iPhone'a 7 do 6S Plusa o większej pojemności. I teraz powiecie, Andrzej, to jednie, to jest przecież siódemka, nie wejdzie do 6S, tak? Już tutaj gdzieś komuś pokazuje się czarna dziura, nie wiem, czy widzieliście czarną dziurę, zrobili w końcu zdjęcie. Słuchajcie, spokojnie, spokojnie, z tej płyty ta pamięć będzie działać w iPhone'ie 6S. Dlaczego? Bo te pamięci są dokładnie takie same, czyli iPhone SE, oczywiście SE 2016, nie 2020, iPhone 6S, 6S Plus, 7, 7 Plus mają dokładnie tą samą pamięć, także ta pamięć jest zamienna z tymi modelami, także możemy w górę, w dół te pamięci po prostu wymieniać. W tym momencie bierzemy pamięć z iPhone'a 7 i wsadzamy ją do iPhone'a 6S Plus z większą pojemnością, czyli 128 giga i z 16 robimy 128, będzie wow i super i będzie rewelacja. Powiedzmy, że sobie losujemy i na przykład weźmiemy, no nie wiem, tą. Ta jest wylosowana, ta będzie miała zaszczyt urzędowania teraz w telefonie. Oczywiście pamiętajmy o tym, nie jestem w 100% pewien, czy ta kość jest sprawna, bo nie jestem teraz w stanie tego stwierdzić. Nie wiem też, z jaką usterką ten telefon przyszedł, czy on działał, czy może tutaj kość jest na przykład ubita, tak? Tutaj nie będę za bardzo się bawił z płytą, bo płyta i tak jest szrotem, także po prostu wyciągam szybko ten klej jakkolwiek, bo mi zależy na tym, aby wyciągnąć samą w sobie pamięć. Reszta elementów tutaj tak naprawdę nie bardzo mi jest potrzebna, dlatego nie będę się za bardzo pierdzielił. Użyję tego trochę argumentu siły. Mogę się delikatnie wyżyć na tej kości, na tej płycie. I pyk, szybciutko, temat załatwiony, kość jest wyjęta, nie będziemy się z tym pierdzielić. Płyta robi i nie ma płyty, a pamięć, tak samo jak w tamtej, czyścimy, żeby ją przygotować do włożenia do programatora. Jak będzie niewyczyszczona, może być tak, że niektóre piny po prostu nam nie złapią, nie będzie chciało jej odczytać, albo będzie jakiś problem z zaprogramowaniem. Lepiej tego uniknąć.
I mamy przygotowaną kość 128 GB. Teraz tak, żeby było fajnie, użyjemy programatora, także podłączymy go, klik. To jest kość, którą mamy odczytać. Niestety ten mój programator jest już troszeczkę zużyty. Muszę sobie pomóc drugą kostką, którą docisnę to. I powinniśmy zaraz zobaczyć odczytaną kość. O, udało się. No i mamy informację 16 giga, mamy wszystkie numery seryjne, bla bla bla. Potrzebny jest numer seryjny i MAC adresy Wi-Fi, Bluetooth. Te dane są potrzebne do aktywacji. Bez tych danych telefon się nie aktywuje po wymianie pamięci. Bierzemy sobie backup kernel data i on sobie tutaj odczytuje to. Zapisujemy i to jest tyle. Wyjmujemy naszą kość, która już nam jest w ogóle niepotrzebna. Wsadzamy nową kość docelową, czyli 128 giga. Znowu odczytujemy, jest 128 giga. Bierzemy teraz clear all level, klikamy OK. Powinno nam ją całkowicie wykasować, wszystkie te dane. Teraz bierzemy query info i mamy tutaj empty, czyli jest wszystko wykasowane. I teraz bierzemy write backup data, tak? Wyciągamy tego backup data z dzisiaj, czyli 21, to nas interesuje. Klikamy otwórz i zaczyna nam się wgrywać i cała magia się dzieje. Tutaj po prostu wgrywają się te wszystkie informacje do kostki. Bierzemy znowu potem query info i znowu mamy tutaj numer seryjny i te Wi-Fi, adresy tej starej kości, tego starego telefonu, ale mamy już tutaj informację, że mamy 128 giga. Te gigusy wejdą na ten nowy telefon. I tak naprawdę temat jest już załatwiony i pozostaje nam w tej chwili zakulkowanie tej kości, no bo jak inaczej ją wlutować w płytę, jeśli jej nie zakulkujemy. I musimy użyć sita odpowiedniego do tego telefonu. Tutaj sito pasuje od 7, od 6S, bez znaczenia tak naprawdę, które wezmę, będzie ok. Pasta 180 stopni. Kulki nałożone i co nam teraz pozostaje? Pozostaje nam wlutować płytę. Teraz odwieczne pytanie, jak to było wlutowane? Byłoby prościej, gdybym po prostu zweryfikował to i za każdym razem robię dokładnie to samo, a nawet nie zawsze pamiętam, a ktoś by powiedział, robisz to milion razy, czemu ty jeszcze tego nie pamiętasz? A no kurczę właśnie, dlaczego ja tego nie pamiętam? I już sobie tu poradzimy, tutaj program ZXW nam pomoże, powie prawdę, switch tab, tu mamy naszą w tą stronę ułożoną i co mamy? Nas interesuje 0 A, A, O, A, 0, czyli pierwsza to będzie, tak, tak mi się wydaje. Kropka powinna być w prawym górnym rogu, tam jest pierwszy pin. Dla świętego spokoju możemy kliknąć ikonkę T i w teorii powinniśmy mieć zdjęcie i faktycznie kropka jest prawy górny róg, czyli tak jak w naszym przypadku układamy ją tak, w miarę równo. Tutaj ciężko ogólnie ją źle ułożyć i żeby się źle wlutowała, aczkolwiek dla chcącego pewnie nic trudnego, że można się delikatnie postarać. Podgrzewacz znowu włączamy, damy mu chwilkę i lutujemy kość z powrotem.
Wlutowano. Tak naprawdę cała robota za nami. Pozostaje nam złożyć telefon do obudowy i wgrać mu nowego softa, gdyż będzie to wymagane. Po włączeniu teraz telefonu on tak naprawdę się nie włączy, będzie czarny ekran. On wpadł w tryb awaryjny, czyli on działać nie będzie. Dlatego zmiana pamięci wiąże się z utratą danych, czyli jeśli nie zrobiliśmy wcześniej backupa, no to niestety dane uciekły. W sensie mamy je nadal na starej kości, jak się byśmy uparli i włożyli tą starą kość, to telefon się odpali na starej kości ze starymi danymi. Także zawsze jeszcze jest opcja, żeby wrócić, ale lepiej tą kopię zrobić sobie troszeczkę wcześniej. Bo nie będę do końca składał, tak go tylko włożymy w korpus, żeby można było go odpalić i zrobimy mu softa, sprawdzimy, czy wszystko zadziała, czy dam się poprawnie aktywuje. Jeśli tak, to złożę sobie go na spokojnie i oddaję chłopakom na wymianę baterii i telefon będzie mógł wrócić do klientki. Jest ok. Ekran, ekran. Mówi, że bateria, nie, bateria na końcu, pamiętajcie. I teraz tak, klikam go, nic się nie dzieje, wpinam mu kabel USB i powinien mi się pojawić dokładnie tak. Czyli mamy tutaj iPhone'a 6s Plus w trybie DFU, tak? No i musimy go sflashować. Pozwoliłem sobie wcześniej oprogramowanie ściągnąć, żeby nie było tak, że musimy na niego czekać. No i klikamy tutaj Anti-Recovery Flash, upewnię się, iPhone 6s Plus. No i tak naprawdę pozostaje nam tylko i wyłącznie czekać i mamy nadzieję, że wszystko przejdzie dobrze. Jeśli soft gra się poprawnie, to znaczy, że kość, której użyliśmy, jest po prostu sprawna. I miejmy nadzieję, że tak się stanie. O, chyba coś ten kabel nie domaga. Coś słabizna jest. Odepniemy baterię. O, znowu jakiś ptaszek uwił gniazdo. Gniazda mają to do siebie, że zabijają się syfem. No i potem jest problem z komunikacją. Mam nadzieję, że to to. Nie wygląda na to, żebym coś zepsuł po drodze. O, zdecydowanie lepiej weszło teraz. Go Flash, Anti-Recovery 15.5, Flash 16 6S Plus. No i teraz pytanie, czy wlezie. Czemu tyle myśli? Jeszcze jeden kabel. Może to tu jest problem. Spróbujemy jeszcze raz. Może potem pójdzie lepiej. DFU Mode, Go Flash, 15.5, Anti-Recovery. I jeszcze raz próba. Co ci jest w telefoniku? Dlaczego nie chcesz pójść? Czemu 3uTools nie chce funkcjonować tutaj dobrze? Weźmiemy może iTunes Flash. Miałem kiedyś taką sytuację, że z pewną kością nie chce mi to działać dobrze. Jest problem z komunikacją i w ogóle. Miałem tak w jednym 6S. Zastanawiam się, czy teraz jest dokładnie to samo. Spróbujmy to zrobić jeszcze inaczej. Pójdźmy już z grubej rury, zróbmy to iTunesem. Mego dziwne, że on w ogóle nie chce wyjść z tego recovery. Znaczy inaczej, że nie chce z DFU wyjść do recovery. Czy ja bym coś źle wlutował? Nie. Nawet bez pamięci powinien dobrze wejść. Klikamy otwórz iPhone'a, otwórz i uaktualnij. No i teraz chwila prawdy, czy Będzie szło. Tu musi nam się pojawić logo Apple'a. Tak naprawdę to jest najważniejsze, co ma się tutaj zadziać. I oby tak się stało. Ej, no what the fuck? To jest dziwne. Zaczyna mnie to trochę martwić. Ogólnie miałem taką sytuację, identyczną miałem sytuację, to był 6S i też był dokładnie tak, że po prostu w momencie nie chciał, było ding, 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 tak jakby nie mógł się skomunikować po USB, próbowałem różne tristary zmieniałem, cuda, cuda niewidy i totalnie to nic nie dało. I pytanie, czy teraz to da? Jak ja wtedy sobie poradziłem? Nie pamiętam. Może ta kość jest uszkodzona. W tym wypadku, no nie pozostaje mi nic innego, jak chyba wyjąć tą kość, bo wydaje się w takim wypadku, że albo coś z nią jest nie tak, może jednak trafiłem na uszkodzoną. Zawsze mogę wrócić do starej pamięci, ale to też nie o to chodzi. Nie chcę wracać do starej pamięci, no po to to robię, żeby nie wracać. Nic tu nie zostało sprzątnięte. Nic nie zostało przegrzane. Chyba perfidnie. Ta kość po prostu nie leży. Trudno, użyjemy drugiej. Trochę wygląda. Nie zawsze wychodzi za pierwszym razem, że zwykle wychodzi. Jednak muszę zanurkować po płytę główną, którą nonszalancko wyrzuciłem za siebie, która też ma 128 giga. Wypinam to wszystko. Wylutowujemy tą pamięć i wlutowujemy drugą, 128 i oby na tym się skończyło. Powiem szczerze, że prosta wymiana pamięci okazała się jednak nie taka prosta. Okej, stara kość wylutowana, stara nowa. A teraz musimy po prostu wyjąć kolejną kość. Ta jest akurat innej firmy. Zobaczymy, może tutaj będzie trochę więcej szczęścia jednak z nią. I teraz tak, tą kość musimy zaprogramować znowu wsadem z tej. Czyli z tej szesnastki musimy zrobić kolejną 128, czyli znowu używamy naszego programatora. Szesnastka, ta co była, żeby Hynixa jakąś pamięć załatwić. Może by nią próbować. Aj, ciężki żywot. Ok, connection. Dawaj, bo nie ma czasu. Mamy tą 16. Na wszelki wypadek jeszcze raz bierzemy backup kernel data, na wszelki wypadek. Dla pewności, bo już w sumie nie jestem niczego pewien. Wyjmujemy to, wsadzamy naszą 128, która już ma być sprawna, przynajmniej w teorii. Ok, clear all level, albo no może nie będziemy tego robić. Weźmiemy teraz write backup data, czyli powinno być wgrane. Bierzemy query info, zmieniło się, jest wszystko zajebiste, Wi-Fi is unlocked. Ok, to to możemy już wyłączyć, czyli w teorii nasza kostka jest już zaprogramowana i teraz musimy ją tylko i wyłącznie zakulkować, wlutować i już w 100% mieć nadzieję, że to będzie to. Bo jak nie, no to szykuje się chyba dwuczęściowy film, bo teraz już chyba nie mam większego pomysłu na to, musiałbym jeszcze poszukać jakichś kości. Live'y mi się trafiały trylogie, ale filmy to byłoby ciekawe.
Okej, damy mu chwilę. Patent ze skalpelem, czyli podcinamy. A, wszystkie są ładnie docięte. Wydaje mi się, że tu nie ma sensu dokładać, ale jeszcze tam delikatnie, żeby nie było, że coś nie siądzie. Grzejemy bez sita. Pięknie wkulkowane. I teraz tak, wracamy do naszej płyty klienta. Znowu topnik. No, tego lutowania dzisiaj w tym odcinku trochę jest. Układamy naszą kostkę i miejmy nadzieję, że to ostatnie lutowanie. Pamięć wlutowana. Uuu, działaj! Zrób to dla tatusia. Powiem szczerze, perypetie jak w modzie na sukces. Ale już bliżej niż dalej. Tylko pytanie czego? Czy sromotnej porażki? Czy sukcesu? Ja nie ukrywam, że klientka naciskała, że chce odzyskać telefon w tym tygodniu, bo jest to jej jedyny telefon i bardzo by chciała już go mieć u siebie. A ja bardzo bym nie chciał go odsyłać niezrobionego. Tu nie będę tego wsadzał, to na razie zostawiamy. I teraz pytanie, 3 Toolsem czy iTunesem? Chyba 3 Toolsem. Go Flash. O! Teraz idzie lepiej. Jest pasek, jest pasek. Zobaczcie. I jest tutaj wszystko updating. Dobra, na razie idzie. Chyba jest dobrze. Czyli wychodzi na to, że mieliśmy Kurwa. Co znowu? Czemu 78? Może ten anti-flash recovery? Może niepotrzebnie zrobiłem update? Chyba tak. Chyba niepotrzebnie był ten update kliknięty. Próbujemy jeszcze raz to zrobić. Anti-recovery flash. A najlepiej to weźmiemy iTunes Flash i anti-recovery flash. Na pewno jest duża różnica, jeśli chodzi o zachowanie się telefonu, ale nadal chyba to nie jest do końca to, co powinno być, ale teraz to już jest tak wszystko nadziugane tutaj. What? O co tu chodzi cały czas? Z czym ty masz problem, telefonie? Czemu ty masz problem jakiś z komunikacją? Może tym kablem? Wyłączę tego 3 Toolsa znowu. Wezmę iTunesa biednego mojego kochanego. iTunes. iTunes. No czemu się teraz nie włącza? Zajebiście. Odtwarzam iPhone'a i oby to był naprawdę ostatni raz. Dobra, zobaczymy. Może teraz. No tu jest dobrze, tak? Jest logo Apple'a. Kurwa, i 2009 błąd. No nie gada z tymi pamięciami, które lutuje. Tutaj była pamięć Hynixa, tak? Ja teraz wlutowuję całkowicie inne. I chyba wtedy też miałem z nimi problem, ale nie mam Hynixa 128 GB.
Muszę to przemyśleć. Muszę to przemyśleć i w razie czego ogarniemy to w inny sposób. Ale na ten moment musimy niestety odcinek skończyć, bo no nie ma to większego po prostu sensu, żeby tyle nad tym siedzieć. Podsumujmy. Mieliśmy prosty temat, upgrade do 128 giga. No powinno pójść jak z płatka, ale jednak nie poszło. Dwie kości, z jedną w ogóle nie chciało dobrze gadać, z drugą trochę więcej, mamy logo Apple'a, coś tam się zaczyna dziać, ale no nie chce gadać, nie chce puścić nam softa. No na ten moment nie mam za bardzo pomysłu. No jedynym pomysłem jest to, żeby znaleźć taką samą pamięć, tylko 128 gigową. Będę musiał poszukać tu w moich czeluściach, w tych wszystkich płytach. No i robimy dwuczęściowy odcinek. Także dzięki za oglądanie i widzimy się w następnej części. Mam nadzieję, że ten telefon dostanie te 128 giga. Siemaneczko.